Od 31 października do niedzieli 5 listopada bierzemy udział w akcji Wszystkich Świętych 2023. Głównym celem tej akcji jest tak naprawdę nasza praca polega na tym, że udrażniamy ruch w dojeździe do cmentarzy. Również nasi policjanci będą stać na głównych ciągach komunikacyjnych, na drogach wojewódzkich, na drogach krajowych. Będziemy kontrolować przede wszystkim prędkość kierujących, czy aby na pewno ci kierujący nie przekraczają tej prędkości, co jest główną niestety przyczyną wypadków, również i tych śmiertelnych. Również policjanci będą sprawdzać trzeźwość kierujących, czy nie wsiadają pod wpływem alkoholu. Zwracajmy również uwagę na znaki drogowe. W tym okresie w okolicach cmentarzy dochodzi do zmiany organizacji ruchu, więc nie jedźmy na pamięć. Sprawdzajmy, czy aby na pewno nie jedziemy pod prąd, także zwracajmy uwagi na znaki drogowe właśnie w tym okresie Dni Wszystkich Świętych.